Wspaniałego z zewnątrz pozyskać czterdzieści milionów. Jakże jestem naprawdę z tego bardzo się cieszę i, i, to, i to podkreślam. Ja w tym mieście mieszkam, ja w tym mieście chcę żyć i znam świadomość tej drogi, która jest dla, dla mnie bardzo, z czego się bardzo cieszę, która, szanowni państwo, specjalnie dla Stadlera przebudowaliśmy skrzyżowanie na Składowej, żeby pozyskać inwestora. Zrobienie takiego, tak, tej, tej przepustowości może spowodować, że pojawi się inwestor gdzieś w okolicach Strzały i tak dalej, no bo będzie można dojechać, to jest jakby oczywiste. Także za to bardzo panu dziękuję. Ja bym tylko jeszcze chciałbym, pan skarbnik mi wytłumaczył, yy, bo że chcemy wziąć pożyczki na dziewiętnaście milionów, będziemy ją spłacali w racie siedemset tysięcy. Czy ta rata nie, nie będzie się zmniejszała? Jakby mi ktoś, jakby mi pan skarbnik wytłumaczył, bo ja muszę mieć odpowiedź dla mieszkańców. Ale ja jestem za, tylko proszę mi o wytłumaczenie wzięcia tej obligacji i spłaty.
Czy pan skarbnik może odpowiedzieć panu radnemu? Bardzo proszę.
Czy to maleje ta kwota?
Tak, no to tak jak to właśnie nie. siedemset tysięcy to są przez nas szacowane kwota odsetek rocznych od tej emisji, o której mowa. A emisja będzie, jest na razie założenie spłacona jednorazowo w trzydziestym piątym roku. Czyli dziewiętnaście milionów będzie spłacone jako kapitał wykupiony w trzydziestym piątym roku, natomiast odsetki corocznie będą wynosiły przy założeniu tej stopy, o której tu już była dzisiaj mowa, w wysokości siedemset tysięcy rocznie.
Dziękuję bardzo.
Tak, to się na bieżąco będzie płacić. Bo to jest koszt pożyczki kapitału.
Dziękuję bardzo. Głos...
Czyli w, dwu, w, za dziewię-, w tym dwa tysiące trzydziestym piątym, tak?
Spłacimy na jednorazowo, wykupimy trzydzieści, dziewiętnaście milionów.
dziewiętnaście milionów. A do tego czasu spłacamy co miesiąc
Tak jest.
Odsetki.
około...
Odsetki jako ten, tak.
Dziękuję bardzo. O głos prosiła radna pani Magdalena Daniel.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, yy, bardzo dużo tu mówimy na temat tego, że trzeba, że są takie potrzeby. Wiadomo, że zadłużanie się jest z jednej strony niewygodne, ale z drugiej strony niezbędne. Wiadomo, że jeżeli chce się coś zainwestować, no to niestety trzeba to skredytować. Ja bym chciała tylko usłyszeć od pana skarbnika odpowiedź na jedno pytanie. Czy i w jakiej wysokości podjęcie tej uchwały o emisji obligacji spowoduje wzrost zadłużenia miasta? Dlatego, że podejmując tę decyzję, musimy mieć tylko taką świadomość. Wiadomo, że zadłużyć się trzeba, tylko jest kwestia tego, żeby wiedzieć na ile.
Właśnie z uwagi na to, że emisja jest przeznaczona na spłatę rat kredytów i odkup obligacji w bieżącym roku, na stronie dziewiątej bodaj, w kolumnie szóstej macie Państwo projekcję długu już po włączeniu obligacji w siedemnastym roku do kwoty długu ogółem. Więc na koniec siedemnastego roku w wyniku tej emisji dług publiczny nie wzrośnie, a spadnie w stosunku do trzydziestego pierwszego grudnia szesnastego roku o milion siedemset trzydzieści tysięcy złotych. Czyli nie doprowadza ta emisja do wzrostu długu na, na ten czas, ze względu na to właśnie, że przeznaczona jest na spłaty, a nie na inwestycje czy na de- finansowanie deficytu. Budżet jest dalej nadwyżkowy, pięćset pięćdziesiąt tysięcy około. Dlatego kwota długu tego miasta na koniec siedemnastego roku w wyniku tej emisji spadnie o milion siedemset trzydzieści tysięcy.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo. O głos prosiła radna pani Zuzanna Demczenko. Bardzo proszę pani radna.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowny Panie Przewodniczący, Wysoka Rado. Proszę Państwa, rzeczywiście, jeżeli cokolwiek się zaciąga typu pożyczka czy jakiś inny instrument finansowy, zawsze pamiętamy, że musi nastąpić ten dzień zapłaty. Proszę Państwa, do tej pory, czy Państwo zetknęliście się, czy w Polsce jest jakaś gmina, jakieś miasto, która nie zaciąga kredytów? My nie mówimy o stuprocentowym zaciąganiu. W wielu przypadkach, w jakimś części, w jakimś procencie nasze miasto zaciągało kredytu. Nie było żadnych zawirowań, żeby nie było prawidłowej obsługi. A proszę spojrzeć, ile mamy zrobione w tym mieście. Ja ostatnio przemieszczam się miastami ościennymi typu Mińsk, Węgrów, Sokołów. Mogę dużo powiedzieć. Moje dzieci, które ileś czasu nie były w tym mieście, przyjeżdżają, mówi: mama, jak tu pięknie. Czy my tego nie widzimy? Czy, czy my po prostu nie chcemy tego dostrzegać? Dlaczego dzisiaj od razu zakładamy, bo to będzie dług, bo nasze dzieci, wnuki będą spłacać? Skoro by do tej pory cały czas jest prawidłowa obsługa. A co? Teraz nie weźmiemy kredytu, nie, czy jakiegoś innego instrumentu finansowego. Nie zainwestujemy i później co będzie? I co ten kudelski prezydent zrobił? W tym mieście się nic nie robi. Czy niektórym radnym zależy na tym, żeby naprawdę nic nie robić? A jeżeli przypomnimy sobie, w naszych ulotkach, kiedy kandydowaliśmy do Rady Miasta, my wszystko chcemy robić dla mieszkańców, więc róbmy. Przyglądajmy się naszym władzom, ale też róbmy, nie utrudniajmy, przemyślmy, zastanówmy się, bo to idzie ku dobremu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za ten głos. O głos prosił radny pan Maciej Nowak, bardzo proszę.
Dziękuję, panie prezydencie, panie przewodniczący, szanowna Rado, yy, kochani Siedlczanie. Yy, ja może zacznę tak. Kto z nas, z nas yy, chciałby mieć kredyt czy jakieś zobowiązania? Chyba w zasadzie nikt, prawda? Taka jest odpowiedź dosyć prosta. Ale dzisiejszy świat funkcjonuje inaczej. Kredyty, pożyczki są czymś normalnym. Bez tej formuły finansowej nie ma, nie działa żaden kraj, żadne miasto, ani no, żadne, praktycznie nic, no, żadne firmy. Dziś około piętnaście i pół miliona Polaków ma jakieś zobowiązania kredytowe, a łączna kwota zobowiązań na dwa tysiące szesnasty rok wynosi czterdzieści cztery i sześć dziesiątych miliarda złotych. Ja przypuszczam, że tam jest dużo tych, którzy są żyrantami. Tutaj odpowiedź do pana Andrzeja Sitnika. Wracając do naszego miasta, prosiłbym, żeby nie straszyć mieszkańców długiem, bo mimo że wynosi on około dwieście osiemdziesiąt milionów, to nasze miasto nie jest w złej sytuacji finansowej, a świadczą o tym pozytywne opinie Regionalnej Izby Obrachunkowej, nasza zdolność kredytowa, bardzo dobrze funkcjonujące spółki, o których dzisiaj właśnie mówiliśmy, oraz stosunek długu do dochodów miasta i wiele, wiele innych czynników, których już nie będę wymieniał. Trzeba zaznaczyć, że miasto Siedlce wszystkie te zobowiązania wykorzystało na inwestycje. To już tutaj wielu radnych podkreśliło. Jest to sprawa bezsporna. Nie chcę tu ich wymieniać, bo praktycznie bym wykorzystał swoje piętnaście minut przysługujące mi ze statutu Rady Miasta. Pan przewodniczący jest dosyć rygorystycznie przestrzega tutaj regulaminu. Ale przejdę do meritum mojej wypowiedzi. Czy ktoś z Państwa radnych wyobraża sobie dziś nasze miasto bez obwodnicy, akwaparku i ośrodków kultury? Chyba nikt. Ja y, chciałbym zauważyć, że niedawno była robiona ta, y, robione takie badania na tej obwodnicy y, i okazało się, że nie chcę skłamać dokładnie, czy to w, w godzinach od siódmej do godziny dziewiętnastej, czy od ósmej do dwudziestej, ale było to, y, te godziny były brane pod, y, pod uwagę. Szanowni Państwo, tam przejechało dziesięć tysięcy różnych pojazdów. Liczone były oczywiście też rowery ciężarowe, samochody osobowe. Czy my sobie wyobrażamy dzisiaj, jakbyśmy wpuścili dziesięć tysięcy samochodów y, wiaduktem warszawskim albo tymi y, dwoma, trzema przejściami, które mamy? To jest po prostu, no, byśmy się zakorkowali totalnie. Y, Ja do czego zmierzam? Do tego, że te, te na przykład trzy inwestycje, które wymieniłem, jeżeli byśmy odjęli koszta ich wykonania, łącznie z tymi środkami unijnymi, które wzięliśmy, to nasz kredyt, który w tej chwili tam jest około dwieście osiemdziesiąt milionów, zmniejsza się o połowę. I nie byłoby praktycznie tematu.
A owszem, on wygląda dla przeciętnego y, Kowalskiego, przeciętnego siedlczanina strasznie, groźnie. Ale przy dochodach, które mamy y, na poziomie czterystu osiemdziesięciu milionów, to naprawdę nie jest, nie jest nic wielkiego. Są miasta, które mają ten stosunek dziewięćdziesiąt parę procent. To jest Toruń, y, Bydgoszcz, Wrocław. Naprawdę. Ja wiem, że nie ma co się porównywać do tych, które mają stosunek słabszy i niższy, ale my nie jesteśmy w złej sytuacji takiej finansowej, jak niektórzy tutaj próbują wmówić nam, nam radnym i mieszkańcom. Dalej, czy Państwo sobie wyobrażacie, i to chyba bardziej by było dobitne i, i była większa pretensja do radnych, jakbyśmy nie sięgali po te środki. No bo jak to? Nie wzięli da- darmowe pieniądze. Unia dawała. I wtedy byśmy popełnili wielki błąd. Ryzyko jest zawsze. Wiadomo, że tak. Pieniądze jesteśmy odpowiedzialni za to miasto i te decyzje, zanim podejmujemy, naprawdę rozważamy, rozmawiamy. To nie jest takie proste. Jak niektórzy tutaj y, twierdzą, że a, podniosą rękę, co tam radni y, tutaj koalicji. Nie, to nie jest tak. Ja się nie chcę wypowiadać, jak niektórzy tutaj y, za innych radnych, ale ja powiem o swojej osobie. Zanim taką decyzję podejmę, ja w domu, oprócz tutaj y, oczywiście wśród radnych y, rozmawiamy i tak dalej, to w domu myślę nad tym długo, długo, bo to są decyzje newralgiczne dla tego miasta. Jeżeli ktoś tego nie robi i tylko od tak podniesie albo nie podniesie, no to nie powinien tutaj być. Następny temat, który chciałem poruszyć, który był tutaj poruszany, to jest, y, są takie dwugłosy. Ja wierzę w to, że te środki unijne jeszcze będą, ale tak prawdę powiedziawszy, sytuacja nasza gospodarcza y, się zmienia. Jesteśmy krajem już nowoczesnym, znaczy tak no, i, i część Unii uważa, że już poszliśmy do przodu, że duży rozwój nastąpił. Są dużo słabsze kraje, które jeżeli jakieś środki finansowe będą, to będą tam kierowane. Jest to Bułgaria, Rumunia, to są te państwa.
Proszę udzielić głosu po raz drugi.
Dosłownie trzydzieści sekund. Więc to jest naprawdę ostatnie, moim zdaniem, ostatnie transze takie finansowe dużych środków z Unii Europejskiej. Musimy to wykorzystać i kosztem nawet, że zwiększymy trochę ten dług, musimy to zrobić. Co do zarzutów, że nasze dzieci będą te kredyty spłacać. Panie radny, i daj Boże, daj Boże, bo jeżeli one będą spłacały, to znaczy, że w tym mieście będą. Będą, będą tu działały, będą żyły, będą miały rodziny, a nie będą wyjeżdżały z naszego miasta. Czyli ten rozwój tego miasta będzie zachowany. A trzeba dodać jeszcze jedną rzecz. Te nasze dzieci, te następne pokolenie już korzysta z tego.
Przypomnijmy sobie, no nie wiem, jak ja akurat mam dzieci w wieku dziesięć dwanaście lat i ja sobie dzisiaj nie wyobrażam sytuacji, tak jaka miała miejsce parę lat temu, że musiałem do Mińska albo do Sokołowa wozić na basen. No to jest dla naszego miasta y, praktycznie osiemdziesięciotysięcznego, no to przez moment był to wstyd. No teraz mamy piękny aquapark, y, który, z którego korzysta praktycznie tysiąc osób dziennie. Dziękuję ślicznie. Ja osobiście będę głosował za y, tymi obligacjami.
Dziękuję bardzo za ten głos. O głos prosił radny pan Robert Chojecki.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Panie skarbniku, jeszcze jedna kwestia tutaj taka. Ja bym prosił o kilka słów takich bezpośrednich, żeby wybrzmiało w takim bezpośrednim ujęciu, takim wektorze ekonomicznym. Emisja obligacji, tunel. Emisja obligacji, tunel, tak? Bo mamy troszeczkę y, pomiędzy tym znalazły się spłaty, zadłużenie i tak dalej. Chciałbym jeszcze o kilka takich słów, żeby pan wytłumaczył, jak uwolnimy tą sytuację na osiemnasty rok, bo z tego, co ja pamiętam, to w planach budżetowych na początku roku to była, plany zakładały sprzedaż majątku własnego, dochody własne, zdaje się, na wkład własny. A tutaj mamy jakby trochę inną sytuację, ale to proszę o wytłumaczenie. I, i, i cóż tu, jeszcze jedną kwestię, jeszcze raz chciałem powiedzieć, bo, bo tu niektóre głosy pojawiły się, że niektórzy radni niewiele robią w tej kwestii. Otóż jeszcze raz po prostu dopominam się o pamięć dla radnych Platformy Obywatelskiej, którzy włożyli niebagatelny trud w pozyskiwanie środków unijnych dla tego miasta i naprawdę kilkadziesiąt, jak nie więcej, może sto, może więcej milionów złotych właśnie dzięki ich staraniom zostały sprowadzone do tego miasta. Te głosy niepokoju, które tutaj właśnie mówimy, to, to jest tylko troska i odpowiedzialność, nic więcej. Także prosimy to tak właśnie rozumieć. A tunel i obwodnica, no cóż, no całym sercem jesteśmy za, no nie staralibyśmy się o dofinansowanie do tego tunelu, gdybyśmy byli przeciwko po prostu. Dziękuję bardzo.
Odpowiadając na pana radnego zapytanie, yy, powiem, że sprzedaż mienia na koniec yy, kwietnia bodaj, jeżeli się nie mylę, zaglądałem, to jest yy, ponad cztery miliony złotych w stosunku do osiemnastu planowanych. No, przed nami sprzedaż yy, Pułaskiego, jeszcze kilka takich ważnych. Myślę, że na poziomie tego planowanego, yy, tych wielkości dochodowych powinniśmy,
Wystarczy.
powinniśmy na tym poziomie gdzieś tam około tego poziomu wylądować na koniec roku, jak wszystko pójdzie dobrze i nic po, no, po półroczu się nie zmieni, bo przecież to się zmienia jak w kalejdoskopie, może się zmienić. Jedno drgnięcie na górze i wszystko leci w dół, prawda? Także to wszystko trzeba widzieć właśnie w tej perspektywie. Ja właśnie patrzę w tej perspektywie na kontekst przyszłego roku, gdzie będzie potrzebne prawie trzydzieści milionów, bo powtarzam, dwadzieścia pięć własnego wkładu i plus pięć milionów wydatków niekwalifikowanych, które się przy tym trafią. Widzicie, jakie tam są sieci ciepłownicze, widzicie, ile jest przeróbek. Trzeba pogłębiać Garwolińską, Żeby ten wiadukt miał trzy dwadzieścia, bo przecież ta yy, partyzantów, przepraszam, yy, bo, bo przecież pójdzie, pójdzie wiadukt, ale tam już jest pod górkę, więc trzeba to do trzy dwadzieścia dostosować, więc będzie spory kawałek. Yy, również trzeba pogłębić yy, nieckę ulicy Partyzantów właśnie. I to, to służy przygotowaniu siły finansowej do obsługi tego wszystkiego, co się w osiemnastym roku w zasadzie będzie działo. Żebyśmy, żebyśmy, to w tym roku właśnie trzeba dać odpoczynek dochodom, żeby się zgromadziły, skumulowały, żeby były przed faktem, a nie po fakcie. W momencie, kiedy będą niezbędne, potrzebne do terminowej regulacji rzeczowych, rzeczowo wykonanych zadań. Bo Unia przecież nie da pieniędzy o tak, że sobie weźmiecie pieniądze i, i macie, płaćcie, no bo o, faktury wam przyszły. Nie, zapłaćcie i czekajcie, czasem trzy, cztery miesiące, różnie. No tak, panie radny, nie, no to jest prawda, no. Nie ma tak, że płacą od razu, bo fakturka się przedstawiła. I tu w tym momencie chodzi o to, żeby przygotować przedpole do dobrej kondycji finansowej, żeby wszystkie problemy, które są możliwe do sprzątnięcia, sprzątnąć. I na tej kanwie, do której odpowiadałem pani radnej Daniel Magdalenie, po prostu my nie doprowadzamy do przyrostu długu publicznego tego miasta. Bo pan radny też tam w swojej wypowiedzi trącił, że dług rośnie. My ubolewamy nad tym, że trzeba ten dług zaciągać.
Nie, nie, ja
Ja, ja nie jestem szczęśliwy, że trzeba to zaciągać. To nie jest drogo, na dzisiaj trzy siedemdziesiąt upadły te procenty, bo taka jest prawda, trzy siedemdziesiąt z haczykiem w skali roku, z tym, że proszę Państwa, kredyt, obojętnie jakby go nie patrzeć, czy obligacja, długoterminowy instrument, zarówno lokowany, jak i inwestycyjny, no musi kosztować w czasie jakimś tam, prawda? Jeszcze w dodatku w czasie